Witajcie, to Osti z Kości.
I Tomek.
E, dziś e, w Kości Rec, jak zawsze, troszkę e, nowości, informacji, co tam u nas, a trochę się tego e, nazbierało. E, przede wszystkim chcemy wam powiedzieć i właśnie podziękować za to, że już mamy ponad e, tysiaka subskrypcji na naszym kanale. E, no i przy okazji pochwalić się tym, że mamy już ponad trzysta pięćdziesiąt materiałów e, z waszymi ulubionymi, najnowszymi tak. gierkami. Także jakbyście teraz zaczęli oglądać i codziennie po jednym filmiku, to możecie cały rok oglądać nas.
Rok.
Zrobić sobie mega, mega, e, mega maraton. E, ale no nie będziemy się, no będziemy się chwalić, ale nie tylko będziemy się chwalić, ale teraz się akurat pochwalimy, <laughs> bo spotkało nas no duże szczęście, wielka radość, taka, tak, gwiazdka we wrześniu.
I taka gwiazdka we wrześniu.
E, tu od razu dziękujemy Łukaszowi Woźniakowi, czyli w planszówkowym świecie bardziej znanemu jako Łuki, za przekazanie nam no, sporej ilości gier ze swojej kolekcji. No bo jak stwierdził, jeśli mają się kurzyć, marnować, a wie, że już do tych gierek nie wróci, no to przekażę na Stowarzyszenie Kości, no żeby dostały drugie życie i cały czas funkcjonowały.
Dokładnie.
No nie będziemy się chwalić, było tego dużo. W każdym razie no, wiele z tych gier się powtórzyło. Czy też sami wiemy, że w jakimś tam większym obiegu u nas, do jakiegoś większego obiegu u nas nie trafią.
Nie będziemy grać, nie?
Dlatego też po ustaleniu oczywiście z Łukiem stwierdziliśmy, że podzielimy te gierki na kilka, dokładnie wyszło nam jedenaście pakietów. I to takich fajnych pakietów, myślę, gierek. No i na grupie zrzeszającej kluby planszówkowe w Polsce przygotujemy taki,
Czyli kluby, kluby gier planszowych. Przygotowaliśmy jakby taką, nie wiem, konkurs.
no trudno powiedzieć konkurs. No w każdym razie pokazaliśmy, jakie mamy, tak, mamy, <laughs> pokazaliśmy, jakie mamy e, pakiety.
Uciekło mi słowa, ale co chciałem powiedzieć. <laughs>
Kluby mogły się zgłosić, określić, którymi pakietami są rzeczywiście zainteresowane, no bo chodzi nam też o to, żeby te gry rzeczywiście trafiły e, do obiegu i były kochane i grane. E, no i te, te kluby właśnie zgłosiły chęć otrzymania tego pakietu i dzisiaj, e, dzisiaj, <laughs> no, w tym filmiku pod koniec e, zrobimy sobie, no dzisiaj tak, <laughs> losowanie tych e, pakietów.
No, no dzisiaj.
E, przy czym wiadomo, jeśli klub zgłosił się do kilku, wygrał w jednym, no to ten jeden zgarnia już jakby daje szansę innym, także jeden klub nie zdobędzie, stety, niestety, e, Dwóch pakietów.
Tak jest. Dwóch pakietów. No ale czyli jedenaście klubów dostanie fajne pakieciki gier planszowych.
Naprawdę fajne. Później będę czytał, bo tu mamy taki program do losowania. Chcieliśmy robić karteczki, zamieszania wszystkiego. Idziemy, idziemy eko.
A to za dużo wyszło. Tak, z dobrą techniką.
<laughs> To, tak, Tomek po prostu znalazł, co to jest.
Darmowy program do losowania zwycięzcy.
Darmowy program do losowania zwycięzcy. <laughs> Więc on tam będzie kopiował listę, a ja wam powiem e, oczywiście, co jest do wygrania.
Tak. No ale dobra, wracając jeszcze do naszych spraw. Tak.
Tak, dokładnie.
Tak.
Później będzie losowanko, a teraz
E, tak, nasze dwie gierki, jak Daniel's Bones, Tyci Akrobaci już niedługo będą płynąć do Polski. Na, na dniach.
jechać.
Jechać. Czemu ja to...
Płynąć, po, płynąć pociągiem, ja nie wiem, ty.
Czemu ja to... No bo tak z Chin to mówimy statkiem, statkiem, dobra.
No dobra. <laughs>
Pojadą już pociągiem, już fabryka zdała do spedytora nasze gierki. Wszystko jest pomału załatwiane i gry jadą.
Tak, wszystkie dodatki, które odblokowaliście też, e, że tak powiem, co...
Czyli są w produkcji, albo już mamy je u siebie i dlatego też wszystko będzie zgodnie z terminem.
Tak, premiera jest niezagrożona, także super, się nie możemy doczekać.
Tak jest. Tak. E, Kubitos, tak na szybko. E, tam właśnie tłumaczymy pliki. Nasza kampania przedsprzedażowa się trochę opóźnia, miała być we wrześniu, ale przez to, że nie mamy dostatecznej ilości egzemplarzy recenzenckich, a chcemy, żebyście mieli też polskie recenzje tej gry, to trochę ją opóźnimy, ale już niedługo wystartuje.
Znaczy, gra tak czy siak będzie wydana, to oczywiście będzie po prostu kampania przedsprzedażowa, gdzie będziecie mogli tę grę nabyć w lepszej cenie, z jakimiś tam pewnie dodatkami, no podobnie jak, jak Tyci Akrobaci. Z tym, że chcemy wystartować już na własnej stronce, nie bawić się w jakieś platformy.
No to będzie po prostu taka przedsprzedaż, której...
Tak, no chyba że no, efekt byłby wysoce niezadowalający, no to być może wtedy przeniesiemy to ewentualnie na jakąś e, platformę.
Dokładnie. Tak. Znaczy, no z tymi egzemplarzami recenzenckimi jeszcze tak, że oryginalny wydawca nigdzie nie ma właśnie tych sztuk, więc to jest plus i minus, ponieważ w żadnym, no w prawie żadnym kraju nie można dostać tej gry już, więc
No tak. Tak, no to znaczy no plus i minus. To. No tak, i teraz tak naprawdę próbujemy zdobyć z drugiej ręki gdzieś te gry z Genkonu, jak A G wróci, niby mają gdzieś tam poszukać, ale mówią, że są małe szanse, że w ogóle gdzieś ta <laughs> gra jeszcze że faktycznie jest.
tak, więc to jest dobry plus, dobry objaw, że gra jest rozchwytywana i
No nie, no bo gra naprawdę rozeszła się genialnie.
okej.
Także musicie zagrać, a okazji będzie.
Jest bardzo dużo. Między innymi za tydzień możecie zagrać w Łodzi. To taki e, trzydziesty drugi Festiwal Komiksów i Gier Planszowych, gdzie też będziemy pokazywać Tycich i Kubitos, a także tutaj lokalnie w Puszczykowie w Poznaniu możecie sobie pograć w naszych klubach, gdzie w sumie w ciągu dwóch tygodni macie trzy takie okazje, żeby zagrać w nasze gry.
Tak jest. Bo gramy i w Puszczykowie, i w Luboniu, a teraz już na stałe w Poznaniu.
No tak, mam nadzieję, że nastała.
Tak jest. <laughs> A w Poznaniu co? No fajnie wystartowało, na razie cztery środy z rzędu widzimy się, czyli spotykamy się co tydzień. Później przejdziemy na ten tryb co dwutygodniowy, tak jak z innymi klubami, e, czy to w Luboniu, czy w Puszczy. No w każdym razie Poznań jak na razie świetnie się rozkręca, tym bardziej, że mamy spotkania ligowe Rumi Kuba, tak, klasyka, klasyka.
Rumi Kuba.
E, <laughs> ale mieliśmy na przykład ostatnio pierwszy oficjalny turniej Unmatch, zorganizowany wspólnie z Ogry Games. No i no, powiem wam, wyszła, wyszło rewelacyjnie, Ogry zadowolone, my zadowoleni.
Wyszedł całkiem fajnie.
Dlatego myślimy, żeby też może zrobić ligę z wielkim finałem na wielkim wydarzeniu, nad którym aktualnie pracujemy, także o tym niedługo, bo może być grubo.
Też pracujemy. A o tym niedługo poinformujemy. Zerkam trochę na dół, bo tu mamy też karteczkę, którą mamy.
Tak, o czym, o czym nie zapomnieć, no to już wam powiem, o, o czym nie zapomnieć. O tym nie zapomnieć, że na kolejnym e, spotkaniu e, Klub Kości Poznań e, odwiedzą nas Gry Bez Prądu, a właściwie bardziej jako Games Unplugged, dlatego że będą prezentowali swoją najnowszą nowość, e, pierwszą gierkę, którą zamierzają wydać i to od razu z takim przytupem, czyli Daimyo. Także jeśli chcecie zobaczyć gierkę, dotknąć gierkę, pograć w gierkę, no to zapraszamy, co oczywiście też tam gdzieś w postach na fejsie się przywinie, żebyście sobie na pewno zapamiętali datę i odwiedzili nas i gierkę zobaczyli jako jedni pewnie z pierwszych.
Zapraszamy.
E, e, tak, tak. E, co jeszcze z wydarzeń? No z dużych wydarzeń, no to Essen.
Aha, tak. Jak mogłem o tym zapomnieć?
No ja nie wiem. Essen się jednak odbywa, mimo tego, że na początku było, że Asmodee, największej grupy nie będzie, nie będzie jakichś innych paru wydawców, no to teraz czasem okazuje się, że tych wydawców Asmodee chyba nadal nie będzie, ale
No tak, tak będzie. Nie będzie, ale będzie ponad sześćset wydawnictw, ponad tysiąc nowości, więc
tak, a wiecie co to oznacza, że przywieziemy wam cały bagażnik najnowszych nowości, na pewno Azulka, czwóreczkę, no po prostu będzie tego mnóstwo. A żeby była okazja zagrać, no to nie krótko po Essen w Lubonie będzie potwornie dobre granie, czyli ta nasza flagowa imprezka z grami.
zapraszamy do Lubonia.
No i tam będzie mnóstwo na pewno nowości, które będziecie sobie mogli e, zagrać i przetestować.
Zagrać. No może będzie ciężko z wytłumaczeniem, ale
Mówisz, że nie, no, nie, no wszystkich pewnie nie zdołamy jeszcze opanować, ale
Azul na pewno.
Azul na pewno. E, no dobra, czy na naszej karteczce coś mamy?
Dobra. Mm, nie.
Chyba żeśmy wszystko powiedzieli, co chcieliśmy powiedzieć, czyli co?
Tak.
E,
Ogólnie pokażę wam maszynę losującą, jak ona tu wygląda.
maszynę losującą. Da radę obrócić taki.
Da radę. To jest właśnie, o, programik tutaj właśnie. Darmowy program losowania. Tutaj wpisujemy ręcznie, albo tam kopiujemy liczbę klubów i zgodnie z danymi pakietami, tak.
No robimy start i stop i tyle. No co tu wielce tłumaczyć? Bęben maszyny losującej jest tam, nie wiem, zwolniony czy coś tam.
Tutaj żeby wszystko
No dobra, to co? To Tomek pyknie, a ja wam powiem od razu.
To ty zobacz, co masz w pakiecie pierwszym.
Pakiet pierwszy jest to zestaw gier angielskojęzycznych. Gdzieś tam w ogóle w tych pakietach gry jeszcze po angielsku się pojawiają, ale są na przykład z polskimi instrukcjami, więc jakby nie powinno być większego problemu. Od razu mówimy, no część, tak chyba nawet spora część tych gierek to często są wręcz nówki, <laughs> więc naprawdę niezły kąsek, ale oczywiście duża część to są gry używane.
Hmm.
Sprawdzaliśmy, czy wszystkiego nie brakuje, ale jakby się coś znalazło, no to, no znaczy znalazło, czy właściwie nie znalazło, no to, że tak powiem, no sorry, staraliśmy się, mamy nadzieję, że są one w pełni kompletne.
Albo nie znalazłem. Tak. Więc tak, do pierwszego pakietu zgłosiło się dziewięć klubów. Robimy start maszyny.
A ja powiem wam, co, co <laughs> ja wam powiem, co jest w pierwszym pakiecie.
Ja, ja zamknę oczy, bo tak muszę najpierw No.
Same gry po angielsku, jest to jeden, jedyny taki pakiet i mamy tam Honshu, czyli e, jak to było? E, e, kwitnące wiśni, co?
No. Tak, świat, kwiat, kraj, nie.
Kraj kwitnącej wiśni?
Nie.
Nie. No dobra, lukrumowe, yy, takie coś. Jest Mystic Vale od razu z dodatkiem. Jest Super Motherload, czyli yy, wiertła, skały, minerały. Yy, jest Dungeon Rush, czyli yy, gorączka podziemnej mocy.
Podziemnej mocy.
Yy, są też pola zieleni Greenfields wraz z dodatkiem.
I aura.
I Aura także z dodatkiem, plus jakieś tam dwie promki.
Dobra, więc pierwszy właśnie tytuł.
A to może to od razu zapisuj gdzieś na karteczce.
Dobra. No tak, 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 to pierwszy pokażę właśnie, jak to wygląda.
O Jezu, będziesz wyginał za każdym razem.
O, nie, pierwszy pokażę.
Aha, dobra.
O, tak to wygląda.
<laughs>
Zwycięzcą jest klub Zalew Gier.
Zalew gier, tak jest.
Tak, ale uwaga, żeby nam się to nie zgięło.
Zgięło tej, przecież to mój firmowy, tej, jeśli się zegnie, to mnie zwolnią. <laughs>
Dobrze, to gratulujemy Zalewowi Gier. My to tylko sobie szybko zaznaczę.
Tak, to dla Zalew gier
Tutaj, tak.
poszedł pierwszy pakiet.
Tak, jedziemy dalej. To już zobacz, co jest w drugim pakiecie.
Tak. Dobra, no to mamy drugi pakiet. W drugim pakiecie mamy takie gierki jak Łowcy Kryształów. Jeśli dobrze pamiętam, to chyba Łowcy to była taka nówka, nówka nawet, nie?
Tak.
E, później mamy Mistfalla. Następnie mamy Niepodległa. Następnie mamy Bu. Później mamy, muszę to powiększyć albo nie powiększę, e, Łowcy Potworów, Magic Maze i Popkulturowy Quiz.
Dobra, tutaj też jest dziewięć zgłoszonych klubów. Robimy start, ja zamykam oczy. Robimy stop. I Kętrzyński Klub Planszówkowy.
Kętrzyński Klub Planszówkowy.
Kętrzyński. Tak, to sobie zaznaczymy od razu. Gdzie są?
Pod K.
Tu mamy. Dobra, to też będziemy ukrywać go.
Dobra. Jedziemy pakiet numer trzy.
Tak. A w pakiecie numer trzy mamy takie gierki jak mleczkowe, przynajmniej z ilustracjami mleczka, Grunt to zdrowie, ale mamy też Tic Tac Boom, czyli taka słowna gierka z taką fajną bombą, która tika i wybucha. <laughs> Później mamy Siedmiu Samurajów, Szybcy i Ścigani, Głodostwory, Śladami Philisa Fogga. No i dalej mamy tam Ashes z czterema dodatkami. Czyli tak na bogato. Gotowy do losowania?
Dobra, poczekaj. Dobra.
A było zrobić live'a, to bym przez ten czas rozmawiał sobie z kimś. Już?
Dobra, co robię? To teraz jest jedenaście, trzynaście klubów do tego pakietu.
Tak, do trzeciego trzynaście.
trzy, dwa, jeden, pach.
Orbita gier.
Tak, Orbita Gier dostaje ten pakiet numer trzy.
No to proszę, coś na orbicie pojawi.
Tak, jedziemy dalej, czwórka.
Tak? Już tak szybko?
Hmm?
Ty szybko kopiujesz, dobra.
Znaczy nie no, ty, ty czytaj, ja sobie skopiuję.
Aha, <laughs> dobra. W czwórce co mamy? W czwórce mamy Stworze.
Poczekaj, ja chyba muszę to inaczej zrobić tutaj.
No to ty rób, a ja tu powiem, co mamy. W czwórce mamy Stworze, mamy Bright Future, tak? Atlantika, mamy Wokal, wokal, wo, wola, jak to się nazywało?
Wokabularz.
Wokabularz, no coś takiego. <laughs> Później mamy Niezły Blef, Mundialito, Ojczysty i Żelazna Kurtyna.
Dobra, to teraz mamy ile?
Ready?
Dodaj jedenaście klubów.
No to dajesz.
Start, zamykam oczy.
Jeszcze szkoda, że nie robi takich dźwięków, takie tyk, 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 tyk.
trzy, dwa, jeden. Może robię, tylko mam wyłączony dźwięk.
No.
A teraz pięć asów, pin, Pińczowski Klub Gier Planszowych i K C.
<laughs> Pińczoski. A ile ich tam jest? Pi, pi, pięć, pięćset?
pięć asów.
Pięć asów. No, pięć asów dostało pakiet numer cztery.
Czyli to sobie zapiszemy tylko P cztery, ok.
Dobra, no to jedziemy pakiet piąty.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. O tak, tylko muszę sobie znaleźć to wszystko. O to.
No.
Chwilę to potrwa.
No, bo musimy wykasować już kluby, które teraz mamy tu są w Excelu listę i klub, który już wygrał, jest jakby z, z dalszego losowania e, usuwany. Dobra, a ja mówię, co jest w piątym.
Tak.
W piątym mamy tak. M S Batory, czyli taka trzy D gierka, wielki stateczek sobie składamy od Granny. E, znowuż mleczkowe gierki małżeńskie. Wieża Magów, czyli taką jengę na sterydach. Ewolucja, bardzo fajna gierka w ogóle. E, później mamy, czekajcie, muszę tu powiększyć, Projekt Miasteczko, Zaginiona Ekspedycja i Ilos.
Dobra, i to jest piąty, tak?
Tak jest, piąty pakiet.
Pakiet,
Czyś ty gotów?
Już. To jest jedenaście klubów. Czas start i stop.
Klub gier planszowych wygramy.
Dwie plansze wygramy.
No to żeście wygrali, nie?
Bardzo ładnie.
<laughs> Wygramy ty.
Wygramy, wygramy.
Ale ja kojarzę taki pion... Kojarzę logo.
Nie, to nie to.
No i to jest ten?
Nie. To by się no wygra kojarzy.
A może być, no. No wygra. No. No dobra. Kurczę, teraz głupio, bo wychodzi, że jednak nie kojarzę tych, co wygrali. <laughs> Ale wygraliście, no to...
Będziemy was kojarzyć.
Okej.
Dobra, szóstka.
Okay. Eee, szóstka. Eee, w szóstce mamy tak. Ponownie mleczko. Trochę ich było. Łuki był chyba fanem. Eee, korporacja. Dalej mamy Kraina Snów. Kupcy z Osaki. In Between. Koszmarium. Eee, Najemników. Eee, Trek, co mówiłem? Chyba mówiłem. No i e, taką rodzyneczkę, wisienkę właściwie Black Angel.
Stop. Tak, to jest szkolny klub gier planszowych. No dalej.
No dalej. No to dalej jedziemy. No to dalej będziecie mieli w co, w co grać.
Bardzo ładnie. Tak, to będzie P sześć. P sześć. Gratulujemy.
Gratulujemy. Dobrze. Co mamy zatem w pakiecie numer siedem, który teraz rozlosujemy? W pakiecie siedem mamy Kurierzy, In Flanders Field, cokolwiek, ale to... Ale czy, czy to było? Martina Wallace'a?
Bo tak osiem, osiem klubów.
Chyba. Więc, więc miejmy nadzieję, że, że dobre, bo nie, nie znam gry.
No to już, a już nie osiem, bo te, te które były, to już odpadły, więc.
No tak. E, mamy Paper Tales, mamy, o Boże, bo tu nie widzę tytułu, jak to było z tą piłką kwadratową.
Mun...
Sam jesteś Moon. E, no, nasza księgarnia w kwadratowej piłce.
To naszej księgarni stoi. Polska Gola.
O, nie.
Nie, Polska Gola nie, bo to z Niemcy i ten.
Dobra, to nieważne.
Dobra.
Karta Imperia Victoria, Rising Five i Feudum.
Czas start i stop.
Feudum co prawda po angielsku, ale jest polska instrukcja.
Harcerski Klub Gier Gildia.
No proszę, czyli u harcerzy pojawi się Feudumik.
Gratulujemy. Czekajcie. P siedem. I teraz ósemka. To był najbardziej popularny pakiet, tak.
Tak, ósemka? O kurczę, no to sprawdźmy dlaczego. W ósemce mamy tak. Liberum Veto. Mamy Podejrzanych. Mamy Big Fat Burger. No, też dzisiaj miałem Big Fat Burger. <laughs> Zaplątana sawanna. E, o Jezu, co to było to tu? No, powiększę zdjęcie. O ja, nie doczytam.
Dobra, Western Legend tam też jest.
No i Western <laughs> Legend.
Dobra, startujemy. I trzy, dwa, jeden, piętnaście.
I osiem.
Stop.
No.
Parafialny Klub Gier Planszowych.
No proszę, no to w parafii pojawi się Western Legend, Podejrzani i Zaplątana Sawanna.
Western Legend. Gratulujemy.
No i parę innych jeszcze nie będę czytał. Dobra. Dobra. Kurczę, to ciekawe, który był najmniej popularny, wiesz?
Jedynka.
Tak?
No to jedynka, dwójka.
Hmm. Co to było w dwójce, że nie chcieli? <laughs> Dobra, czyli jedziemy, jedziemy z...
I, i szóstka też była taka sobie.
No to ja nie wiem.
Czy siódemka?
<laughs> Dobra, dziewiątka.
A.
W dziewiątce mamy Time's Up, mamy Karciane Podziemia, no Raritasek, e, Cywilizacja, e, znaczy cywilizacji, żeby nie było, że ta wielka cywilizacja, jak to było to małe?
Chief.
Nie, lukrumowa. No lukrumowa cywilizacja, ta mała karcza, karcianka bardzo fajna.
Mhm. Tak, no dobra, no.
E, Mundialito jest, jest Yeti, jest stawka większa niż życie i jest Torres.
Dobra. Tak, startujemy.
Startujemy. Kurczę, ale to będzie długi filmik.
I robimy stop. No już jest końcówka.
Koło graczy z Gorzele.
Tak jest.
No to gratulujemy. Dobra, i zostały dwa pakiety.
No widzisz, jak szybko idzie.
No, na zabawy czas szybko leci.
No, chcielibyśmy dać każdemu pakiet gier, ale tyle nie było. No i to już mamy już.
Znaczy, no niektóre rzeczy się zagarnęli dla siebie, nie?
No tak.
Eee, dobrze. To ja czytam, co jest w dziesiątym zestawie.
A poczekaj, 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 bo tu mi coś wzięło.
No dobra, to sobie kopiuję, ja mówię. W, dziewią- w dziesiątym zestawie jest e, gra Logo, jest gra I Know, jest gra Steam Rollers, jest gra Impulse, jest pla, e, pla, <laughs> gra Gemino, jest gra Blok Ekipa. Nie wiem, no po prostu jest tam. Ale co najważniejsze jest Maracaibo. Bardzo, bardzo fajna gierka.
Tak jest. Już dajemy uczestników, robimy start.
Gotowy?
I trzy, dwa, jeden, pach. Klub Gier Planszowych Lis.
Lis. No to...
A tu właśnie, ja powiem, znam ten klub z Molek.
Skąd? Tak?
Bo oni są właśnie z Jeleniej Góry i ten tam, tam w po pobliżu.
Aha. No to... No to elegancko. No to... To taki ładny zestawik.
Gratulujemy.
No i ostatni...
Znaczy Melkiu.
Milky. I ostatni e, zestaw gierek jedenasty.
Jedenasty.
To są kolejni najemnicy od Lucrum. E, jest e, gra kościana Istanbul. Są e, jacyś łowcy talentów. Jest Fruit Ninja. I ten chyba po angielsku był też.
Tak, ale tam niezależnie językowo i dosyć.
To ona jest niezależna, dacie radę. <laughs> Fruit Ninja. E, Zaginiony klucz, a także plażing plus plażing wykreślanka.
Dobra. Startujemy, zamykam oczy, robimy stop.
Ja!
Klub Fantastyki Zielony Smok w Lubartowskim Ośrodku Kultury. Gratulujemy.
O kurczę, długo nazwa.
Tak.
Mogliśmy się sami zgłosić, byśmy coś wygrali.
No dobrze, no to co?
Czekaj.
Tomek tam zapisuje. Tu macie na filmiku oczywiście e, to samo zaś e, pojawi się e, na czym? E, na grupie.
No, na grupie gry, klubie gier planszowych.
Oczywiście po filmiku, żebyście obejrzeli filmik.
Tak, na pewno będzie filmik, później będę...
<laughs> Nabili nam oglądalność. Nie, a przy okazji może się dowiecie, czym się zajmujemy, bo no jak nie taka okazja, jak no, idealna, żeby się, że tak powiem, przedstawić, powiedzieć o tym, że prowadzimy kluby, organizujemy wydarzenia.
Nie mamy... Tak.
Możecie oglądać nas na YouTubie, gdzie ponad trzysta pięćdziesiąt filmów. Hmm, mamy.
Mamy.
No dobra, czyli co?
Gratulujemy tym, którzy otrzymają pakiety.
No, przede wszystkim.
Skontaktujcie się z nami drogą najlepiej facebookową. Tam się dogadamy co do przesyłki.
Tak jest.
I mam nadzieję, że może nie jutro, ani no, nie, dobra, nie wiem kiedy.
<laughs> Ani za tydzień. W każdym razie w, w pierwszej wolnej chwili popakujemy to wszystko.
Nie, mamy nadzieję, że to w pierwszym, teraz właśnie w tym ostatnim tygodniu września lub pierwszym tygodniu października powinniście otrzymać te pakiety.
Wyślemy, nie? Nam też zależy, bo wiecie, to jest dużo gier i <laughs> zajmują dużo miejsca, a akurat miejsca to nam cały czas brakuje.
Tak, no i właśnie gratulujemy jeszcze raz tym zwycięzcom. No i przykro nam tym klubom, które nie dostały. Mam nadzieję, że kiedyś zrobimy podobne akcje.
<laughs> No, no dokładnie.
Z naszymi tytułami.
Jak już będziemy mega bogaci, rzucimy to wszystko i będziemy tylko na tych, na jachtach. Nieważne. <laughs> Będziemy śpiewać jak ekipa. No dobra, czyli co? Na wszystko, na dzisiaj to wszystko. Zapraszamy was oczywiście klasycznie do odwiedzenia naszego Face'unia, Insta. Prowadzisz jeszcze tego Insta?
Tak jest jeszcze kanał.
No dobra, <laughs> czyli do tego Insta. E, przede wszystkim do oglądania naszych materiałów. No i co? I mamy nadzieję, że zobaczymy się gdzieś tam na żywca przy planszy. Będziemy mogli sobie coś pograć, przybić piątkę.
Pograć.
Także na razie tyle. Dzięki za uwagę. Do następnego. Cześć.
Heja.